Dzień dobry Państwu. No, od naszego ostatniego spotkania dotyczącego wprowadzenia do tematu dodatek osłonowy minęło już kilka ładnych miesięcy. Naprzyjmowaliśmy wniosków, porobiliśmy zapotrzebowania. Pewne funkcje systemowe działają średnio, pewne funkcje systemowe nie działają. No, mało tego, urodziło się wiele różnych, wiecie, faktów, wiele różnych mitów dotyczących dodatku osłonowego. Ja chciałem Państwa zaprosić na spotkanie, na którym przez cały jego czas postaramy się prześledzić od początku do końca proces tego dodatku osłonowego, czyli kto, kiedy, gdzie, jak, dlaczego, po co, jak to wydać, policzyć i tak dalej. No, zwieńczenie oczywiście w postaci tej informacji i postaramy się właśnie, no nie na zasadzie zrobić to, zrobić to, zrobić to, tylko postaramy się pokazać, gdzie są pułapki i na co trzeba uważać. A skąd my to wiemy? No, proszę Państwa, po pierwszym szkoleniu przeprowadziliśmy mnóstwo konsultacji telefonicznych, na które Państwo dzielnie się zgłaszaliście i oczekiwaliście. Pracowaliśmy, jak Państwo wiecie, w przedziale 6 rano, 19, co 10 minut, więc wszystkie ręce na pokład. No, obecnie mamy tego efekty w postaci chociażby tej powiększonej wiedzy, co się stało i co się jeszcze z tym wydarzy. Zapraszam Państwa serdecznie.